Cześć moi drodzy, z tej- z tej strony oczywiście MITRO i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Ym, też chciałbym się przywitać, bo to jest pierwszy odcinek z głosem, więc cześć. I yy, no. Dzisiaj sobie zagramy solo, ym, albo jednak w parze, bo do tego mam misję. O takie. Można zobaczyć, tutaj takie dwie na dole. I no dobra, no więc my już sobie zagramy oczywiście bazem. E, no i oczywiście chciałem was prosić o zostawienie łapki w górę i zostawienie suba na tym kanale, bo mało nam brakuje do wbicia dziesięciu subów. Więc będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. I no dobra, no i tak, jesteśmy z B, czyli nie ma tragedii. Więc tak, już mamy dwa cubesy, dobra. Tutaj sobie zbierzemy kolejnego. O, Bibi. To my sobie uciekniemy powolutku. O kur... O kurczaczki. Dobra. Tam jest jej Jean, tam na górze. Dobra. Ona się tu... O, dobra. Jak ona tu sobie pójdzie, to po prostu ją docisnę i tyle. Siema. Oj, oj. Dobra, przynajmniej. Nie udało się jej zabić niestety, ale nie ma tragedii, tak? No. Dobrze, czy tam jest ucieczka? Ucieczka. Jest ucieczka. Dobra. Sobie tu pójdziemy. Hehe, ale go wykiwałem. O, przecież on może tu przez wodę przejść, ten Daryl. Dobra, jednak tego nie przemyślałem. Ym, no i to chyba by był nasz koniec. A jednak nie. Oj, oj, oj. Dobrze, mamy siedem cubesów, więc nie jest źle. Y, tutaj sobie przejdziemy, chociaż nie, tu się nie da. No to musimy w tych krzakach poczekać. Jest już wielkie starcie, chyba, tak? No to możemy raczej, ra, raczej to wygramy. Dobra. Ja tu się ustawię, poczekam, aż mi się załaduje ult. Dobra, pięknie. Aha. No i tego gryfa na eziaczku. No i dziękuję bardzo. Ym, pierwsza gra i winek, więc łatwo w sumie nawet poszło. Zagramy sobie ponownie, mo- jeszcze raz może? Czy bi się zgodzi? Tak. No więc git. Dobra, to już się nam ładuje i okej.
Jest Emz, gra, gramy, gramy przeciwko Emz i Kiele. Tak? Więc no może być nie, nie aż tak łatwo jak wcześniej. Chyba że się z nimi nie spotkamy, to wtedy będzie fajnie. Ale dobra. Tam jest kieł, więc... Okej, więc dobra. Czy... No. Chodź tu, bi. A ona tam nie ginie w tych krzakach. Dobra. Sobie pójdziemy. Okej, okej, pięknie. Dojdziemy sobie do niej. Chyba będziemy też tak w środek wchodzić. Siema. Dobra. Pięknie, dobrze. Więc już jeden team wybity. No i wielkie starcie, pięknie. Czyli grałem przeciwko El Primo i Frankowi, tak. Dobrze. Siema. Aj. <gasps> Nie. Aj, aj, aj. Hmm. No cóż. Przegraliśmy niestety, ale źle chyba nie ma. Misje się nabiły, więc tragedii nie ma. To najważniejsze. Dobra. Okej, to się ładuje. I co my tu dalej mamy? Jest Edgar i Byron, czyli moi odwieczni wrogowie. Yy. I też taki fajny newsik. Zbieram teraz na Byrona. Yy, więc też gitek. Dobra. Edgar już zabił, więc no. W sumie w jego opisie to zabójca, więc kto by się dziwił. Dobra. Okej, Edgar kolejny raz zabija. Dobra. To sobie dwa cubesy zbierzemy. To tu trzeci. Pięknie. Oj, oj. W sumie ja bym tam do niego szedł, chociaż... Dobra, ja tam do niego w sumie idę, co ja się boję jakiegoś... O kur... Dobra. No i... Dobrze, pięknie bi. Więc teraz tylko nie dać się zabić. No i pięknie. Trzecia gra, drugi winek. I git. Ile mamy misji? Już pięknie wszystkie ukończyliśmy, więc w sumie możemy przestać. I tutaj star dropik wleci na szybko. Bardzo rzadki, niestety beznadziejnie, ale okej. I tutaj osiemset tych punkcików. Pięknie mamy dwie rzeczy do odebrania.
I sześćset monet. Dobrze. Więc chyba na baza to chyba... Zobaczmy, jakie mamy misje. To zagramy sobie Brokiem. Dobra. Okej. W sumie mogłem od razu gorącą strefę wziąć. Ale trudno. Jesteśmy z Mortisem, więc yy, nie, tragedii nie ma. Dobra, ja bym od razu w sumie do tych krzaków podszedł. Dobra, mam już dwa cubesy. Dobra. Uj, uj, uj. Dobra. Ajajaj. Tego El Primosa bym od razu załatwił. No i pięknie. Już jedna drużyna wybita. Zaraz ja będę wybity. Chociaż nie, dobra, jednak nie. Tutaj szybko sobie... Aha, zmarnujemy ulta, chciałem powiedzieć. On tam biegnie. Oj, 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 dobra. Jest źle, bo zginąłem, a mieliśmy dużo cubesów. Więc ja teraz się zrespię bez żadnego umocnienia, więc będzie trochę słabo, ale trudno. Dobra, no to lecimy na tego Barleya. Dobra, oj. U, dobra. Prawie umarłem, ale git jest. Dobrze. Zmarnowałem swój super atak, więc też jest bardzo dobrze. No i tutaj Rico na szybko. Pięknie. Dobra. To jeszcze dwie rundki szybkie. Wygrane oczywiście. Dobra. Gramy teraz z kiełem, więc jest dobrze. I okej, to sobie rozwalimy. Tam to też mu rozwalę, żeby szybciej miał. Oj, Ems. No ja jej nie mogę trafić, no co to ma być? Oj. Nie. Nie, nie, nie. Jo! Zabiłem ją.
Nie wiem, czy ja tam chcę podchodzić. O! O kur... Pięknie. Ojć. Ojć. Ajajaj. No cóż. Niestety przegraliśmy. Ale my się nie poddajemy, tak? Gramy jeszcze jedną rundę. A może i dwie, tylko by były wygrane. I dobra. Gramy z B znowu. Gramy z B znowu, więc nie ma tragedii. Okej. Teraz gdzie ona idzie? Dobra, to idziesz tam. Dobra, pięknie. Okej. Tu sobie chyba poczekamy. Chociaż nie, dobra. Idziemy na łowy cubesów. Dobra, tam chyba nikogo nie ma. O, tu jest. Oj, dobra. Na szczęście żyje. Oj, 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 tu jest bas. No. Smutek. Ale dobra. My wierzymy, że Bi sobie poradzi. Tylko aby tu nie, nie podchodziła. Dobra, to się res. O, tu jest Mortis do wytropienia. Siema. Dobrze, tutaj trzeba szybko gościa unicestwić. Odcinamy gościa od prądu. Oj. Oj, zapomniałem o tym bazie tam. No to chyba to będzie nasz koniec, niestety. Ale dobra, przynajmniej nie straciliśmy. Szybki tutaj start dropik, niestety nic nie ma. No i dobra, mamy osiem, czy coś? Nie, dobra. Teraz zagramy sobie może Gale'em. Dobra. Teraz może w solo, albo nie. Zagramy w gorącą strefę. Tak. Żeby od razu robić dwie misje na, naraz. Bo tam była misja na gorącej strefie i z Gale'em było. Dobra.
To wejdziemy sobie od razu w te krzaczki. Dobra, tu nikogo nie ma, przynajmniej tak mi się, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. Sobie pójdziemy. Hop, hop, hop. I prze... Ujdź. Dobra. Nie. Dobra. Ujdź. Nie. Ajajaj. Dobra. To zrespiliśmy się. Okej. No. Czemu to nie doleci? Okej. Dobra, tutaj baza szyb... Ojdź. No nie. Dobra. A sobie pójdziemy. Tutaj dalej wygrywamy, więc jest... Więc nie ma tragedii. Dobra. Okej, jest dobrze. Powiem wam szczerze. Oj. Nie trafił. A, myślałem, że już nie trafił, ale jednak trafił. Dobra. To sobie pójdziemy. Dobra. Oj. No nie. Nienawidzę bardzo za to. Przegrywamy jeszcze. No to pięknie. Ajajaj. No cóż, więc... Ym, no dobrze nie ma. Straciliśmy, no i chyba to będzie koniec tego filmu. Yy... Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, będzie mi bardzo miło. Lecimy po dziesięć subów i to będzie chyba na tyle. Cześć!